14 marca 2005 roku powołano Wrocławski Park Przemysłowy. To obszar o ponad stuletniej tradycji przemysłowej, który dziś łączy przemysł, naukę i nowoczesne technologie. Jedną z uczelni działających na terenie WPP jest Wyższa Szkoła Bankowa.
We współczesnej nauce bardzo istotne jest powiązanie nauki z przemysłem i Wyższa Szkoła Bankowa we Wrocławiu właśnie w tym się specjalizuje. Tutaj praktycy prowadzą zajęcia i praktycy z jednej strony przenoszą do wiedzy i do edukacji swoje doświadczenie, a z drugiej strony to, co tworzą poprzez naukę, różne koncepcje i teorie, sprawdzają w praktyce w przemyśle. Jak popatrzycie Państwo na ten wykres, to zobaczycie, że nauka, dydaktyka i transfer wiedzy to są bardzo ważne elementy, które na siebie wpływają. Nauka ma generować różnego rodzaju koncepcje i teorie, które będą się sprawdzać w przemyśle i które będzie można wykorzystać w praktyce. Z kolei nauka nie może być całkowicie oderwana od tego przemysłu i od praktyki, tylko właśnie proces dydaktyczny powinien być oparty o doświadczenie i o to, co realnie faktycznie dzieje się w procesach produkcyjnych.
Łączeniem teorii z praktyką zajmuje się Instytut Współpracy z Biznesem.
Zadania główne Instytutu Współpracy z Biznesem to przede wszystkim cztery obszary. Upraktycznianie studiów, badania i rozwój, następnie aktywne uczestnictwo w życiu społeczno-gospodarczym, jak również szeroko pojęty rynek pracy. W zakresie każdego z tych obszarów Instytut Współpracy z Biznesem może odpowiadać na potrzeby pracodawców z terenu Wrocławskiego Parku Przemysłowego. Możecie tutaj Państwo kreować nowe kierunki studiów, nowe specjalności studiów, możecie wpływać w treści programowe aktualnie realizowanych przedmiotów w ramach programu partnerstwa biznesowego. Jeżeli Państwo potrzebujecie przeprowadzenie różnego rodzaju badań, a nie macie na to funduszy, serdecznie zapraszamy do nas. Wysoko wyspecjalizowana kadra naukowa dydaktyczna może służyć Państwu pomocą w przeprowadzeniu tego typu badań. Kolejny duży obszar działalności to jest tak zwany rynek pracy. Z doświadczenia wiemy doskonale, że pracodawcy kojarzą uczelnię przede wszystkim z praktykantami i pracownikami. W ramach Instytutu w Wyższej Szkole Bankowej działa bardzo prężnie biuro karier, które zajmuje się również pośrednictwem pracy. Państwo z terenu Wrocławskiego Parku Przemysłowego możecie zgłosić się do naszego biura, zgłosić zapotrzebowanie na praktykantów, stażystów, pracowników, a nasi pracownicy na pewno znajdą odpowiednich kandydatów spośród studentów naszej uczelni. Serdecznie zapraszamy do współpracy.